Baby Keem i Kendrick Lamar. The Hillbillies. Recytacja po polsku. Intro. Kendrick Lamar, Bon Iver i Baby Keem. Nie widzimy stąd w tej chwili. Nie kupuję dużo. Kupuję ziemię, bracie. Kolonia, Niemcy. Wyślij stąd teraz. Cztery McDonaldy. Za każdym razem. Gdy ląduję, bracie. Tu i teraz. Big J. Kołyszę w obu rękach, bracie. I tak dalej. I uwolnij swój umysł. Jestem najlepiej ubrany. Idę do przodu? Tak. Mały Tas Arn. Tak. To wszystko. Cowboy z Compton. To wszystko. Tak. Duże białko. A, ty, wy. A, ty, wy. sto pięćdziesiąt gram białka. Uuu. Musicie przestać grać, bracie. Przysięgam, bracie. Wers pierwszy. Baby Keem i Bon Iver. Uuu. Spierdolimy świat. Przepraszam, ale czy to twoja dziewczyna? Jeśli powie, to dobre skierowanie. Hebi, jebi, gadają do mnie jak szaleni, ale Kendrick wie, że lubię nieregularne dziewczyny. Nie radzę sobie ze zwykłymi dziewczynami, cholera. Prawie chcę weterankę. Mogę po prostu zmienić twoje życie. Nie nosimy jeansów Giuseppe. Nie robimy żadnych normalnych rzeczy. Wiesz, co oznacza formalność. Krytycy mówią, że zgubiłem fabułę, zasady. Tak, wolałbym nie. Messi, zaraz wejdzie gorąco. Proszę, nie żyj w. Proszę, nie żyj w strachu. Chórki, Kendrick Lamar i Bon Iver. Dot u, spierdolimy świat. Nie widać stąd teraz? Przepraszam, ale czy to twoja dziewczyna? Tu teraz. Nie chciałem opętać twojej dziewczyny. Kochanie, jestem sławny. Nigdy nie mów im, że mnie poznałaś, dziewczyno. Wyślij to stąd teraz. Pomyślą, że mnie reprezentujesz, dziewczyno. Pięć stóp siedem cali. Jestem Messi, dziewczyno. Tu i teraz. Wers drugi. Kendrick Lamar, Bon Iver i Baby Keem. Przekażę cię Neymarowi. Ma czas do twojej bestii. Dziewczyno, nie widzimy stąd w tej chwili. Czarnuchy wiedzą, że jestem najlepiej ubrany. Zbyt głośny, by mieć do nich dostęp. Tu i teraz. Nie muszę nawet sprawdzać faktów. Wszystko, co mam na sobie, to Where's Bonner. Wyślij to stąd teraz. Czuję się dobrze. Mogę nosić nie tu i teraz. Właściwie pozostańmy platoniczni. Właśnie pieprzyłem. Czy to nie ironia? Możesz wybrać koje lub łóżko. Tak czy inaczej chcę trochę głowy. Zamiast tego Messi przeżyje przeze mnie. Dorastaliśmy jako okrągłe błahostki. Nie zrobiłeś nic, o czym nie wiem. Jest spoko, kochanie. Jestem zbyt profesjonalny. Jestem Baby Keem. Nie nazwałbym tego blisko. Refren, Baby Keem i Bon Iver. Messi, zabierz te dziewczyny ze sceny, bo ktoś zostanie porwany. Ktoś zaatakuje. Podczas rozmowy jeden na jednego. Jestem odcięty od świata, zanurzony w PlayStation. Proszę nie żyj wy i nie martw się o nią, jest tysiąc czeka. Proszę, nie żyj w strachu. Chórki, Kendrick Lamar i Bon Iver. Zjebiemy świat, tu i teraz. Przepraszam, ale czy to twoja dziewczyna? Tu i teraz. Nie chciałem opętać twojej dziewczyny. Kochanie, jestem głośny. Nigdy nie mów im, że mnie poznałaś. Dziewczyno, wyślij to stąd teraz. Pomyślą, że mnie reprezentujesz. Dziewczyno, pięć stóp, siedem cali. Jestem Messi. Dziewczyno, tu i teraz. Wers trzeci. Baby Keem, Bon Iver i Kendrick Lamar. Sławny, ale nie jestem na sprzedaż. Dlaczego próbujesz mnie posiąść, dziewczyno?
I uwolnij swój umysł. Wiesz, co mnie zdenerwowało, dziewczyno? Tak było, kiedy mnie poznałaś, dziewczyno. Bo ubierze cię w buty, księżniczko. Podnieś cię, szanuj też. Oto dziesięć ka, jestem w seksownym nastroju. Nie daj się dotknąć ziomką, ruszaj się. Tak, czarnuchy wiedzą, że jestem najlepiej ubrany. Noś Martin, kiedy wsiadasz do odrzutowca. Oni sardynki, a jestem grubą rybą. Jem kawior, kiedy mam depresję. Rób selfie, jestem w Czechach. Corner, sprawdź budżet. Policzyłem dwa miliony od mojego kuzyna. Nigdy ich nie oddałem, bo to nic. Pieprzyć to, tak, nowe nabożeństwa. Mm, mm. Huh, skup się, proszę nie mieszaj wy. Statek kosmiczny, czy to obcy? Proszę nie żyj w strachu. Obcy. Huch, ona jest ograniczona, skóra świeci, moje serce bije jak wow. Nie widzimy stąd w tej chwili. Rozdwojona osobowość, dwa telefony, dwie emocje. Jak to? Dziewczyno, masz pojęcie? Podniecona. To nie jest trudne do zauważenia. Tak, tak. Wyślij to stąd teraz. To głęboki, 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 głęboki ocean. Ta cipka. Shorty mówi, że żyje w celibacie. Ja wciąż mam nadzieję. I uwolni swój umysł, ona nie jest. Shorty mówi, że jest we mnie zakochana. Będę otwarty, spróbuję. A ty wy i ty wy. Refren. Baby Keem, Messi, zabierz tę dziewczynę ze sceny, bo kto zostanie porwany, kto zaatakuje podczas rozmowy jeden na jednego. Odciąłem się od świata, pogrążałem się w PlayStation i nie martwię się o nią, jej tysiąc czeka. Outro, Bon Iver, wyślij to stąd, teraz, tutaj, teraz i uwolnij swój umysł. A ty wy i ty wy.